W filmie przygotowanym przez uczniów klasy drugiej i trzeciej gimnazjum chcielibyśmy przedstawić Wam okoliczności, w jakich to Polska w listopadzie 1918 roku odzyskała niepodległość i wróciła na mapę Europy jako niezależne państwo.
Rankiem 28 czerwca 1914 roku arcyksiążę Franciszek Ferdynand, następca tronu Austro-Węgier, i towarzysząca mu żona, księżna Zofia von Hohenberg, witani byli na peronie dworca w Sarajewie przez namiestnika Bośni i Hercegowiny oraz kompanię wojska. Do ratusza dostojni goście podjechali autem z odkrytym dachem. Przy koszarach czekał na nich wysoki młodzieniec w czarnym płaszczu. Gdy kolumna przejeżdżała obok, wyjął z kieszeni bombę, uruchomił zapalnik i rzucił w kierunku samochodu, w którym siedziała książęca para.
W ratuszu wszyscy byli przejęci zamachem. Po uroczystym przywitaniu przez władze miejskie arcyksiążę wybrał się do szpitala, aby odwiedzić rannego w zamachu oficera. Kolumna pięciu samochodów znów ruszyła w drogę. Na rogu głównej ulicy miasta, Wybrzeża Appella i ulicy Franciszka Józefa, szofer auta jadącego na przodzie zmylił drogę, więc wszyscy musieli się zatrzymać. Niewysoki młodzieniec w ciemnym garniturze, wspólnik poprzedniego zamachowca, podbiegł do samochodów. Z bliskiej odległości oddał dwa strzały. Pierwsza kula trafiła Franciszka Ferdynanda w szyję i rozerwała tętnicę. Druga raniła śmiertelnie Zofię, która osunęła się na kolana męża. Arcyksiążę, usiłując ręką zatamować krew wypływającą z rany, tulił żonę.
Lekarz był na miejscu, ale nic nie mógł zrobić. Księżna para skonała po kilku minutach. Zamach w Sarajewie był iskrą, która padła na europejską beczkę prochu. Austro-Węgry podejrzewały, że w zabójstwie arcyksięcia maczała palce Serbia. Dziś wiadomo, że serbscy oficerowie zlecili zamach, lecz nie poinformowali o tym swego rządu. 23 lipca 1914 roku Wiedeń wystosował 48-godzinne ultimatum do władz Serbii. Zostało ono tak sformułowane, że jego przyjęcie spowodowałoby utratę niezależności przez Serbię. Mimo to zgodziła się ona na 5 z 6 punktów ultimatum, by uniknąć konfliktu zbrojnego. Jednak Austro-Węgry takiego właśnie konfliktu pragnęły. 28 lipca 1914 roku wypowiedziały wojnę Serbii. Serbów natychmiast poparła Rosja, gdzie zarządzano powszechną mobilizację. Wówczas Niemcy, które stały po stronie Austro-Węgier, wypowiedziały wojnę Rosji. Aby zabezpieczyć się od Zachodu i uzyskać efekt zaskoczenia, w nocy z 3 na 4 sierpnia 1914 roku armia niemiecka wkroczyła do neutralnej Belgii, po czym z jej terytorium zaatakowała sojusznika Rosji, Francję. W obronie Belgii wystąpiła przeciwko Niemcom Wielka Brytania. W ciągu kilku dni europejskie potęgi znalazły się w stanie wojny, nazwanej wkrótce Wielką Wojną, a potem Pierwszą Wojną Światową. Trwała ona do 11 listopada 1918 roku.
Po obiedzie Włodzimierz Ilicz Lenin wybrał się do biblioteki. Jego żona Nadieżda Krupska zebrała naczynia i rozpoczęła zmywanie. W tej chwili do mieszkania wpadł jeden z ich przyjaciół, krzyczący.
W Rosji wybuchła rewolucja, car stracił władzę.
Lenin szybko zrezygnował z wyjścia do biblioteki i zdecydował.
Musimy wracać do Rosji.
Jak mamy tego dokonać? Przecież wojna wciąż trwa. Nie przejedziemy przez Niemcy, które są wrogiem Rosji.
Znajdziemy jakiś sposób.
W ciągu kilku następnych dni przez ich mieszkanie przewinęło się mnóstwo ludzi. Włodzimierz naradzał się z towarzyszami, przyjmował nieznanych gości. Po wizycie jednego z nich oznajmił.
Możemy się pakować. Rząd niemiecki umożliwi nam powrót do kraju.
Z tego powodu musiał opuścić ojczyznę i przez długie lata przebywał na emigracji. Wieść o rewolucji dotarła do niego w Szwajcarii. W 1917 roku Niemcy umożliwili mu powrót do Rosji, gdyż zakładali, że obali on tamtejszy rząd, a w następstwie tego Rosja wycofa się z wojny. Na początku listopada 1917 roku komuniści rozpoczęli kolejną rewolucję. Zajęli ważniejsze budynki państwowe, mosty, urzędy pocztowe i telegraficzne, dworce kolejowe i banki. Dotychczasowy premier uciekł ze stolicy. Stare państwo zostało rozbite, powstał nowy rząd. Rada Komisarzy Ludowych, z Leninem na czele. Jedną z pierwszych decyzji nowych władz było zawarcie pokoju z Niemcami. W początkach 1918 roku Rosja, nie oglądając się na swych walczących z Niemcami sojuszników, wycofała się z wojny.
Trzeci już w czasie wojny szef sztabu feldmarszałek Paul von Hindenburg i jego najbliższy współpracownik generał Erich Ludendorff patrzyli na chodzącego nerwowo po pokoju cesarza niemieckiego.
Teraz mówicie, że przegraliśmy wojnę? Po setkach bitw. Mieliśmy wygrane na wschodzie i zachodzie. A teraz nic. Czuję się oszukany przez własnych generałów.
Wojskowi, uznawszy to za odprawę, wyszli w milczeniu. Cesarz zwrócił się do kanclerza.
Front niebawem się załamie. Zbuntowali się marynarze w Kilonii. W ich ślady mogą pójść inni żołnierze. Lud jest głodny i niezadowolony. Co to ma być? Komuniści szykują rewolucję. Nie wierzę sam w to, co mówię, ale przegraliśmy tą wojnę i musimy prosić o rozejm.
W zaistniałej sytuacji Wilhelm II został zmuszony do abdykacji, a następnie opuszczenia Niemiec. Schronienie znalazł w Holandii. Tym sposobem monarchia w Niemczech została obalona. Dzięki zachodzącym wówczas zmianom twierdzę w Magdeburgu mogli opuścić osadzeni tam więźniowie. Jednym z nich był Józef Piłsudski. Po uzyskaniu wolności 9 listopada 1918 roku udał się on do Warszawy. W swym pamiętniku w taki oto sposób Piłsudski opisał zachodzące wówczas wydarzenia.
Rankiem 10 listopada przybyłem do Warszawy. Jeszcze tego samego dnia rozpoczęło się na ulicach miasta rozbrajanie żołnierzy niemieckich. Podczas spotkania z nimi nakazałem im oddać posiadaną broń i wyjechać pierwszym pociągiem do Niemiec. Następnego dnia, 11 listopada 1918 roku, Warszawa była wolna. Posiadany przeze mnie autorytet i doświadczenie wojskowe sprawiło, że powierzono mi wówczas komendę nad formującym się Wojskiem Polskim. W tym samym czasie na Zachodzie podpisano rozejm kończący pierwszą wojnę światową. Dzień ten uznano później symbolicznie za moment odrodzenia Polski po 123 latach zaborów.
Pierwsza wojna światowa przyniosła potworne zniszczenia i straty w Europie. Przez 4 lata zginęło ponad 9 milionów żołnierzy, marynarzy i lotników oraz 5 milionów cywili. Jednak w jej wyniku zmianie uległa też mapa polityczna Europy. Upadła carska Rosja. Zamiast niej utworzono komunistyczną Rosję Radziecką. Rozpadła się wielowiekowa monarchia austriacka. Obalono cesarstwo w Niemczech. Przeobrażenia te zaś umożliwiły powstanie w Europie 11 nowych państw, wśród nich Polski.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko.
O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, to za tacy.
You can't stop the beat, you can't stop. When my heart starts, starts, my heart starts to beat. You can't stop the beat.
Nic im nie zapłacę.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as
Butem to zmywaj.
You can't stop the beat, you can't stop. When my heart starts, starts,
Budzę się, budzi mnie, budzik nie, ludzi zgiełk, to zły sen odbiera tlen, ucisz dźwięk ludzkich męk, uśpi lęk, bo w tym sęk. Czuję, że się wypalam, nie do przebicia skała, bo nie do.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach, tak dłubie i gmera, napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie.